Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest Jacek Kuza, wielokrotny mistrz świata i Polski w casting sporcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać i opowiadać, Jacek będzie o casting sporcie, jak on wygląda na tle sportu. Dla osób, które nie wiedzą, jest to też jedna z dyscyplin wędkarskich w ramach naszego PZW, jak i też zewnętrznego stowarzyszenia, które zajmuje się casting sportem. Witam Cię, Jacku. Chciałbym Cię poprosić o to, żebyś opowiedział naszym słuchaczom o sporcie tym, czym on się charakteryzuje, jakie Wasze sukcesy są, jak wygląda ten sport z Waszego punktu widzenia. Ubiegły rok obfitował w złote medale twoje córki, żony, więc tak na dobrą sprawę jest o czym rozmawiać. Na pewno jeszcze ten temat będziemy kontynuować wiele razy.
Rozumiem, że już mogę, tak? Witam wszystkich słuchaczy.
Tak.
Miło mi, że mogę zaprezentować naszą dyscyplinę, siebie też, swoją rodzinę. No, ponieważ jest to dyscyplina mało znana nie tylko w środowisku sportowym, ale nawet w środowisku wędkarskim. No chyba zacznę od powiedzenia, z czego się wywodzi, na czym polega, kiedy została wymyślona i no, po co ona w ogóle jest uprawiana. No, wędkarstwo rzutowe, bo to dwie nazwy funkcjonują. Ty powiedziałeś, określiłeś je jako casting sport, ale po polsku od dawna jest to nazywane właśnie jako wędkarstwo rzutowe. Wywodzi się w oczywisty sposób z wędkarstwa, tak jak strzelectwo wywodzi się z myślistwa. Często używamy tego porównania, no bo jakoś bliższe dla ogółu są dyscypliny właśnie ze strzelectwa wywodzące się, no przecież nawet na olimpiadzie są takie dyscypliny, strzelanie do rzutków, czy tam do sylwetki biegnącego dzika, nikogo to nie dziwi, łucznictwo oczywiście całe.
Dzika.
<clears throat> Natomiast jeżeli nas ktoś widzi, no to często wyraża jakieś tam zdziwienie, no dlatego takie porównanie się tutaj znalazło i my go często używamy. No, wywodzimy się oczywiście z wędkarstwa. No, kiedyś tam ktoś, kiedyś dokładnie wiadomo kiedy, w połowie XIX wieku wędkarze pomyśleli, że żeby być skuteczniejszym nad wodą, No to dobrze by było na sucho, czyli w jakichś komfortowych warunkach wypróbować różne techniki wędkarskie, udoskonalić je, zobaczyć jak daleko, czy jak dokładnie, jak celnie można rzucić metodą, techniką spinningową, czy techniką muchową, czy multiplikatorową, bo to są trzy takie podstawowe, których my używamy. No, skoro wędkarze już raz wyszli z nad wody na łąkę, bo to najczęściej na łące czy na jakimś boisku się na początku odbywało, no to wpadł ktoś na pomysł, że przecież samo w sobie to może być ciekawe, żeby zobaczyć, kto z nas potrafi najdokładniej rzucić, najdalej rzucić, niekoniecznie potem przechodząc z tą umiejętnością nad wodę. No, w ten sposób się wyłoniła osobna zupełnie dyscyplina sportu wędkarskiego, właśnie wędkarstwo rzutowe. No, doszło do tego, że tak jak początkowo wszyscy parający się takim zajęciem, takim sportem byli wędkarzami wcześniej i to było to źródło, to w tej chwili jest całkiem odwrotnie. Często jest tak, że mamy młodzież, zawodników, którzy nigdy nie łowili ryb, a są mistrzami w wędkarstwie rzutowym, więc no, poszli jakby od strony tutaj takiej czysto sportowej. No, są przykłady też takie, że z wędkarstwa rzutowego przechodzą potem młodzi zawodnicy, zwłaszcza do różnych metod sportowo-wędkarskich, ale już polegających na łowieniu ryb. Często odchodzą od nas, no bo dostrzegają coś pozytywnego w łowieniu ryb w sporcie, w rywalizacji. Więc widać, że to wędkarstwo rzutowe znaczenie ma takie obustronne, czyli jest korzyść dla wędkarstwa i można pozyskiwać nowych, nowych adeptów sztuki wędkarskiej dla sportu wędkarskiego, ale już takiego polegającego na łowieniu ryb, ale także dla samego właśnie łowienia. No, ta historia, tak jak mówię, jest bardzo odległa. W Polsce jest to znacznie krócej, ale już przed wojną były pierwsze zawody, zwłaszcza w wędkarstwie muchowym. To było takie silne środowisko krakowskie muszkarzy, no i oni rzuty na odległość, rzuty do celu muchą, linką pstrągową czy łososiową nawet już wtedy uskuteczniali. Natomiast na zorganizowane takie tory wędkarstwo rzutowe trafiło po wojnie. No, pierwsze Mistrzostwa Polski zostały rozegrane w 1952 roku, więc tradycję mamy bardzo długą.
Ona została niestety w tym roku przerwana, bo od 52 roku co roku się te Mistrzostwa Polski odbywały, natomiast w tym z powodu epidemii nie doszły do skutku, nad czym bardzo ubolewam ja i wielu osób w środowisku. Zresztą nie tylko przecież w wędkarstwie rzutowym takie zawody się nie odbyły.
No na pewno będą to pamiętne czasy. Historia odnotuje je jako wyjątkowe dla sportu, dla życia społecznego, więc na pewno będziemy mogli odmierzać czas do COVID-a i po. <laughs>
Oby ta przerwa tylko rok trwała. Nie do końca tak z tą przerwą, jak już o tym mówimy, w zawodach wszędzie się stało, bo pewne zawody udało się jednak przeprowadzić, no, ponieważ w marcu został ogłoszony stan epidemii, no to akurat ten cykl halowy, wiem, że na antenie mówiłeś już o olimpiadzie, ogólnopolskiej olimpiadzie młodzieży w sportach wędkarskich, no taka impreza w formule halowej odbyła się w tym roku, w lutym w Pińczowie konkretnie, czyli w akurat naszym okręgu, bo ja z okręgu kieleckiego się wywodzę, Świętokrzyskie województwo, ale okręg kielecki.
Tak. Mhm. Świętokrzyskiego. Mhm. Mhm.
Więc ta olimpiada się odbyła, no nam się udało tutaj, bo mamy taki halowy cykl dla młodzieży, no trochę analogiczny do regulaminu tej olimpiady i w 3/4 udało nam się też zrealizować. No a już po ogłoszeniu epidemii, no gdy się okazało, że PZW dopuściło możliwość organizacji imprez sportowo-wędkarskich przy zachowaniu tych rygorów epidemicznych, no to stosując się do nich też udało nam się mistrzostwa koła, a nawet mistrzostwa okręgu jedyne w naszym okręgu przeprowadzić w wędkarstwie właśnie rzutowym.
Wracając do samego sportu castingowego czy rzutowego, chyba należałoby wspomnieć, że to jest tak jak w strzelectwie czy rzutem oszczepem.
Mhm.
Decyduje też w dużym stopniu umiejętność, technika, przygotowanie fizyczne, jak i też sprzęt. Czy to jest faktycznie taka korelacja tych wszystkich elementów stricto sportowych, tak jak w każdych innych dyscyplinach pozawędkarskich obowiązująca?
Mhm. Jak najbardziej, no, element ten przypadkowości, nie mówię, że on w łowieniu ryb na zawodach gra dużą rolę, ale jednak jakąś gra, natomiast u nas on ma minimalne znaczenie Kwestia wytrenowania, przygotowania, odporności psychicznej, fizycznej, również sprzętu, jaki używamy, jest kluczowa i no, porównanie jest dobre do, tak jak powiedziałeś, do dyscyplin sportowych takich ścisłych. My mamy dwa rodzaje konkurencji. Mówiłem tutaj o tych trzech technikach, ale w każdej z nich mamy dwa rodzaje konkurencji. Jedne z nich polegają na rzutach do celu, a inne na rzutach na odległość. No te konkurencje docelowe, my je tak określamy w uproszczeniu, no to są bardzo zbliżone do konkurencji strzeleckich, czy to z łuku, czy strzelaniu do tarczy z jakiejkolwiek broni, bo mamy po prostu tarczę, mamy wędkę uzbrojoną albo w ciężarek, albo w sztuczną muchę, no i mamy wykonać ileś rzutów z określonych odległości, też określonymi stylami wędkarskimi. Natomiast konkurencje odległościowe są w mojej ocenie bardzo i chyba obserwatorów też bardzo zbliżone do lekkoatletycznych konkurencji rzutowych, bo to jest nie tylko oszczep, ale na przykład spinningowa technika dominuje w tej chwili rzut takim stylem obrotowym.
Elementy rzutowe w wykonaniu sprzętu, który jest w dyspozycji, jest pozyskiwany w różny sposób. Między innymi robią na zamówienie firmy, są też i gotowe wędki do rzutów, ale też i są przerabiane różnego rodzaju wędki. Dla tego sportu jakby niszowego ten sprzęt odgrywa bardzo kluczową rolę, prawda?
Tak, zgadza się. No, jeżeli chodzi o te konkurencje docelowe, to tutaj może to ma mniejsze znaczenie, ponieważ wędka, którą można skutecznie do celu rzucać, nie musi być specjalnie wyszukana, no, nie jest to długa wędka, nie musi być bardzo lekka, więc można spokojnie wędką jakąś starszą, czy nawet z włókna szklanego sobie radzić. Zresztą nawet teraz jest trend taki powrotu do wędzisk z włókien szklanych. Ja nawet się przerzuciłem kilka lat, po 30 prawie latach używania wędki z włókna węglowego do rzucania do celu, a różnica jest taka, że szklaki tak zwane, czyli to włókno szklane jest powolniejsze troszeczkę i przy nerwach, jakie towarzyszą tym konkurencjom docelowym, no nerwy są niesamowite, bo jeden błąd kosztuje czasem przegrane zawody, a oddaje się w jednej konkurencji 20 rzutów do celu, więc każdy...
No już nie wspominając, że na pewnym poziomie już liczy się też czas i ułamki sekund.
Oczywiście tak, bo przy równym wyniku szybszy zawodnik wygrywa, zdobywa medal kosztem słabszego. Czyli tutaj te wędki nie są aż tak wyszukane, natomiast z kołowrotkami rzeczywiście poszliśmy właśnie przez ten czynnik czasu bardzo do przodu, bo No to jest chyba takie novum sprzętowe, bo ja się nie zetknąłem w wędkarstwie i w sprzęcie oferowanym przez firmy z rozwiązaniami takimi, jakie my wprowadziliśmy do wędkarstwa rzutowego, do kołowrotków. Otóż to się zaczęło u nas w połowie lat 90., może nawet wcześniej. Czesi pierwsi zaczęli przerabiać kołowrotki spinningowe, no jak najszybsze oczywiście dostępne, poprzez dołożenie paska zębatego i kół, które powodowały, że przełożenie kołowrotka z 1 do 5 na przykład wtedy rosło do 1 do 15. No efekt jest taki, że 3 razy szybciej zwijamy, więc zaoszczędzamy czas i na treningach, więcej rzutów zdążymy oddać, no a przede wszystkim właśnie na zawodach. No w tej chwili jest to już udoskonalone bardzo i upowszechnione na poziomie mistrzostw świata. No właściwie nie ma zawodników, którzy nie mają takiego sprzętu, a i młodzież nasza szybko widzi, <laughs> jaka to jest przewaga i dąży do tego, żeby coś takiego sobie zamówić. Także tutaj poszliśmy w tym kierunku. Natomiast wędki do konkurencji odległościowych, no to tutaj wyścig zbrojeń w cudzysłowie trwa cały czas, bo każde nowe rozwiązanie, które daje jakąś przewagę albo z racji szybszego materiału, albo z racji cieńszych blanków, albo też lżejszych, no ma od razu odzwierciedlenie w jakichś projektach wędzisk specjalnie robionych do rzucania przez najróżniejsze firmy z różnych krajów. No tak to jest historii.
Żeby tak zobrazować na przykład taką różnicę technologiczną, jak i też osiągania wyników, to możesz powiedzieć, jak to się przekłada na odległości?
Tak? Mhm. No, to znaczy porównywać by można rzuty, no, parametry sprzętu poza tymi właśnie wędziskami są ściśle u nas określone. To ciężarek, no to już wspominałeś tam kiedyś, że 7,5 grama to jest do rzutów jednoręcznych, 18 gram do oburęcznych. Średnica żyłki jest też ściśle określona, nie może być przy rzutach jednoręcznych grubsza niż cieńsza niż 0,18, tu nie ma żadnej tolerancji ujemnej. Wielkość przelotek też jest precyzyjnie określona, a długość wędziska. A więc te podstawowe parametry no, są precyzyjnie określone. No, w związku z tym efekt w postaci dłuższych czy krótszych rzutów bierze się przede wszystkim oczywiście z techniki, z umiejętności, ale też ze sprzętu. Porównanie, powiedzmy, jakaś topowa wędka w rękach topowego też zawodnika do rzutu na odległość jednorącz, a wędka pośredniej jakości, no to może być w granicach 5, może nawet czasem 10 metrów, czyli dobry zawodnik bez wiatru jest w stanie rzucić 70, kilka nawet metrów, jednorącz ciężarkiem 7,5 grama, Natomiast przy użyciu tego najlepszego sprzętu, natomiast jak weźmie do ręki coś słabszego, no to może się okazać, że 60 kilka metrów to jest wszystko, co jest w stanie osiągnąć.
Ale to też na przykład w waszym okręgu, bo nie ukrywam, że tutaj należy wskazać was jako taki wiodący ośrodek w casting sporcie. Między seniorem a juniorem, kadetem rzut w odległościach jest niezbyt taki duży, prawda?
To znaczy różnica w osiągach, tak?
No tak.
Nie, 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 to jest spora różnica. To może nie być zbyt imponujące w metrach, ale miejmy świadomość, że jeżeli dochodzimy do pewnej granicy już wytrenowania, to przeskoczenie na kolejny poziom to nie jest rzędu 10 metrów, tylko to już rzędu 3 metrów czy 4 metrów, bo jak już dochodzimy właśnie do tej granicy, to te różnice są na mistrzostwach świata czasami się centymetrami czy jednym centymetrem wygrywa zawody. No ale tu różnica między powiedzmy kadetem najlepszym a seniorem w tej, już operujemy tym samym przykładem, czyli rzut na odległość ciężarkiem 7,5 grama techniką spinningową jednorącz, no to jest około powiedzmy 15 metrów, bo taki kadet no jest w stanie rzucić te 50 kilka metrów, 60, no to już naprawdę tacy najlepsi. Natomiast senior, tak jak powiedziałem, bez wiatru no 70 metrów najlepsi przekraczają, 70 kilka metrów to jest. Więc różnica tu jest widoczna.
Dla osób, które rzucają na przykład federami, rzut 50 metrów, 40 metrów czy 70 metrów na jakikolwiek łowisku stanowi jakimś tam wyzwaniem. A tutaj przy casting sporcie, gdzie mamy długość wędziska 2,50 i ciężarek dopuszczalną, a ciężarek 7,5 grama i chyba tylko należy podkreślić, jedną ręką trzymana wędka.
Maksymalną dopuszczalną. Tak, zaledwie. Tak. No i jeszcze żyłka.
Osiągamy,
Żyłka nie może być cieńsza niż 0,18.
oczywiście. I jeszcze okazuje się, że taki kadet może do 50 paru metrów rzucić.
To nie jest bardzo cienka żyłka. Tak, no są przykłady, ja mówię o powiedzmy jakiejś średniej, ale no my mamy u nas zawodniczkę, która ciągle jest w wieku kadeta, bo ma w tym roku 14 lat. Nazywa się Karolina Kolarz i ona, no, bardzo uparta dziewczyna, trenuje ją od wielu lat i ona opanowała ten styl obrotowy i regularnie rzuca na zawodach powyżej 60 metrów. Na tej olimpiadzie w Wenecji, która się ostatnio odbyła, Rzuciła prawie 63 metry i przegrała tylko z dwoma 16-letnimi juniorami. No więc,
No bo tutaj też odgrywa wysokość zawodnika, tak jak w niektórych im wyżej.
no to wiadomo, oczywiście im wyżej, no to większy zasięg ramion, sprawność fizyczna, no też gra dużą rolę. Tak, dziewczyna jest rzeczywiście wyrośnięta.
I to też właśnie rozmawiamy o tym elemencie, żeby pokazać, jak ta dyscyplina sportowa jest zbliżona do wszystkich innych dyscyplin, niekoniecznie lekkoatletycznych, ale w ogóle dyscyplin, gdzie tutaj odgrywają właśnie te szczegóły fizyczności, sprzętu, techniki i taktyki, jak chyba to też w jakiś tam sposób oddziaływuje na zawodnika. Dobrze.
Tak. Wędkarstwo rzutowe jest bardzo zbliżone do wszelkich dyscyplin sportu wędkarskiego. No, myślę, że nawet obserwator, taki no, na przykład dziennikarz sportowy, widząc naszą dyscyplinę, no widzi, że to jest bardzo podobne do tego, co obserwuję w innych zawodach sportowych. Mówiliśmy o tym aspekcie sprzętowym, o tym wytrenowaniu. No jeszcze muszę powiedzieć o jednej rzeczy, która jest niezwykle istotna, właściwie kluczowa, jak chodzi o osiągane wyniki. Jeżeli już jest się na poziomie odpowiednim wytrenowania, jeżeli ma się predyspozycje fizyczne, ma się odpowiedni sprzęt, to wszystko to może wziąć w łeb, jeżeli ktoś nie będzie miał wystarczającej odporności psychicznej, bo każdy sport wywołuje emocje i paraliżuje. No, nasz sport przez to, że rzuty do celu szczególnie tak bardzo zależą od tak niewielkich wahnięć, czy skręceń, czy drżenia ręki, no, powoduje dodatkowe właśnie emocje. Jeżeli ktoś sobie z tymi nerwami nie umie poradzić, to na treningach rzuca maksymalne wyniki, czy bardzo wysokie wyniki, a przychodzą zawody i on się w momencie, jak sędzia mówi komendę start, czas start, taki zawodnik się rozkleja i rzuca czasem 40% mniej, czasem połowę tego, co jest w stanie i na treningu na zawołanie potrafi zrobić. Mamy wiele takich przykładów. No, to jest też atut tego sportu, bo treningiem i startami można zwalczyć taki problem z psychiką danego zawodnika. Czyli jest to też świetna szkoła życia, bo przecież odporność i umiejętność radzenia sobie ze stresem przydaje nam się i na egzaminach, I w pracy, i w jakiejś rozmowie kwalifikacyjnej, jeżeli pracy właśnie szukamy. Więc to jest ważny aspekt sportu wędkarskiego, a w szczególności wędkarstwa rzutowego.
Najfajniej jest jeszcze poopowiadać dużo rzeczy o tej dyscyplinie. Mam nadzieję, że w następnym jakimś wywiadzie będziemy dalej to kontynuować, ale wróćmy może między innymi do twojej rodziny i ciebie i twoich sukcesów sportowych w ubiegłym roku i w minionym czasie. Mógłbyś opowiedzieć nam o waszych sukcesach, o tym, jak wam poszło w Szwajcarii w ubiegłym roku, bo nie tylko wam, ale całej kadrze Polski właśnie w casting sporcie.
No, w zeszłym roku odbyły się Mistrzostwa Świata w kategorii juniorów i one rzeczywiście w Szwajcarii miały miejsce. Natomiast seniorzy rywalizowali w Czechach we wrześniu.
Tak.
No, ja w tej imprezie brałem udział z moją małżonką Renatą Kuza, tam żeśmy startowali. Córka Magdalena, moja wychowanka też, która jest najbardziej utytułowaną zawodniczką w historii nie tylko wędkarstwa, ale w ogóle sportu polskiego.
No tak, robiłeś takie porównanie w tabelach do sportów pozostałych, które są uznawane za sport i Magdalena tam jest w czołówce.
Tak, no, zdobyła 51 medali na Mistrzostwach Świata w kategorii kobiet, czyli w kategorii dorosłej.
Mhm.
Ma 13 tytułów mistrzyni świata, więc to są wyniki no, trudne do osiągnięcia w wielu konkurencjach sportowych. Trochę to dlatego, że u nas na Mistrzostwach Świata można tych medali sporo zdobyć. No, kobiety rozgrywają 7 konkurencji, plus do tego 2 wieloboje, plus drużyna, więc łatwiej powiedzmy być tym multimedalistą niż w sporcie takim, gdzie jest jeden medal do zdobycia. Niemniej Magda tych medali w łącznej klasyfikacji całych mistrzostw zdobyła wiele, w tym tytuły mistrzowskie. No a te są już porównywalne w zupełności, no na przykład ze złotym medalem w wędkarstwie spławikowym, prawda, bo ten jeden można na Mistrzostwa Świata zdobyć.
Tak. Mhm.
No, w zeszłym roku mnie się udało podtrzymać serię tutaj taką medalową, bo po raz piąty w swojej karierze mistrzem świata zostałem. Tym razem akurat w odległości oburęcznej spinningowej najdłuższy rzut zanotowałem. No, taka bardzo ważna dla mnie sprawa, bo ja jestem specjalistą w tych konkurencjach odległościowych, no i miałem już na koncie tytuł mistrza świata w odległości muchowej jednoręcznej, w odległości muchowej oburęcznej, w odległości spinningowej jednoręcznej. Do kompletu mi brakowało odległości tej spinningowej oburęcznej, więc tutaj to uzupełniłem.
Nie jest to jeszcze całkiem komplet, bo jeszcze odległość spinningową multiplikatorem mamy taką konkurencję, no tu jeszcze mi się nie udało medalu zdobyć, więc jest jeszcze cel jakiś, powiedzmy, na przyszłość.
O co powalczyć? <laughs> Natomiast Renata, twoja małżonka,
No, moja żona jest nauczycielką wychowania fizycznego, absolwentką krakowskiego AWF-u. W związku z tym no, też predyspozycję do sportu ma, prawda? No bo skoro taki kierunek studiów wybrała, ona ma troszkę mniejszą odporność psychiczną ode mnie i od córki, no i to wpływa na wyniki. W związku z tym tych medali zdobyła mniej, niemniej no, 3 medale na poziomie Mistrzostw Świata udało jej się w karierze zdobyć, w tym jeden właśnie w 2019 roku w konkurencji docelowej w skiszu multiplikatorowym. Był to brązowy medal. Że jest to sukces.
no właśnie to, co ci brakuje. <laughs> Tak? Czy
To, co mnie brakuje w konkurencji odległościowej, a ona w skiszu, czyli w konkurencji docelowej, w której zresztą też medalu nie zdobyłem, bo w docelowych konkurencjach mniej zdecydowanie tych medali ja akurat zdobywam.
odległościowej, tak. To tak na dobrą sprawę rodzina sportowa, utytułowana. Jeszcze taka mała dygresja, bo młoda gdzieś funkcjonuje też i w stowarzyszeniu. I Magdalena pomaga w afrykańskim którymś z krajów, prawda?
Tak, to jest taka fundacja i w Zambii no, znalazła taką przystań fajną w szkole tam prowadzonej, gdzie na zasadzie wolontariatu ta fundacja pomaga w uczeniu afrykańskich dzieci. No i moja córka była 2 razy już w tej Zambii, raz przez ponad miesiąc, drugi raz krócej. Uczyła informatyki, też zorganizowała, no, wspólnie z innymi oczywiście, taką informatyczną klasę dla afrykańskich dzieci. No jest super sprawa, że o czymś takim myśli. Wszystko na zasadzie wolontariatu, a tak naprawdę dokładając sporo, no bo cały koszt wyjazdu, pobytu to już na swój rachunek musiała wziąć. Także jest
Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba też tam były jakieś zajęcia z casting sportu przeprowadzane przez nią.
dokładnie tak. Jednym z pomysłów to było no, zaszczepienie, próba zaszczepienia wędkarstwa rzutowego no, na takim egzotycznym zupełnie gruncie. W Afryce nie ma zawodników poza Republiką Południowej Afryki. A nawet Mistrzostwa Świata były, na których byłem, rekord świata tam zresztą nawet pobiłem.
Mhm. No, gratulacje.
Natomiast w Zambii, nie, to było w 96 roku, natomiast w Zambii no, nie było nigdy tego sportu. Magda się przygotowała do tego na Mistrzostwach Świata To było 2 lata temu, rozpropagowała sam pomysł, prosiła o pomoc sprzętową, wielu zawodników przekazało swój sprzęt, no bo chodziło o to, żeby zawieźć do Afryki i zostawić tam gotowe wędki do rzucania z kołowrotkami, z ciężarkami. No i doprowadziła ten pomysł moja Magda do końca, bo odbyły się rzeczywiście pierwsze, tak oficjalnie tam zostały nazwane, Mistrzostwa Zambii w wędkarstwie rzutowym. Wystartowało tej młodzieży. Sporo było chętnych, było dużo więcej chętnych niż możliwości tych sprzętowych, a przede wszystkim możliwości obsłużenia ich, czyli no zajmowania się, nauczenia, pokazania, no bo oczywiście wcześniej konieczne były treningi. Zrobili oczywiście tarczę, bo nic takiego tam nie było, no nie woziła samolotem tych tarcz, tylko na miejscu trzeba było je zrobić. To też się udało tam przeprowadzić. Fajny reportaż z tego zrobiła, jest gdzieś tam na jej blogu dostępny.
Super, dziękuję bardzo za poświęcony czas. Mam nadzieję, Jacku, że może i w poszerzonym gronie dokończymy następny jakiś wywiad w tym aspekcie i będziemy dalej rozmawiać o tym sporcie, który jest naprawdę przebogaty.
Jestem do dyspozycji. Jest to miłość mojego życia, więc z przyjemnością na ten temat porozmawiam.
Dziękuję i życzę miłego dnia i pozdrowienia dla całej rodziny od Radia Gozdawa i mnie osobiście. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję również.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.